Get ready for the next battle. We're number one! Round one. Fight!
Na razie nikt, dopiero... Dopiero weszliśmy do pokoju, bo były problemy techniczne. Uuu. Kasumi powinna pamiętać o podstawie Tekkena, góra przy trzy.
Round two. Fight!
Siema Turles.
Round three. Fight!
Ja wiem chyba, kto to jest Kasumi.
Round four. Fight!
Radolf chyba nie ogarnie swojego przeciwnika. No, zgubiłem. Czytam sobie tak coś na forum tutaj, jak się zapisywali. Dobra.
Lucky Boss.
No czekaj, jeszcze twoja walka nie była Kardolf. Nie przylaz, no to jeden zero dla Adaxa. Kasumi to jest legendarny polski wojownik. Przybyłby zniszczyć was.
Get ready for the next battle. Round one. Fight!
O! Trochę nas siema, ale i to. Trochę nas tu się pojawiło na tym streamie. Ja nie gram już dziś. No i co witek gębu. Czy srębu, jak tam woli. Ło. Grubo Kasumi chciał odpalić dużego.
Round two. Fight!
Kara, jak na koniec walki napiszesz, że co, nie ma twojego przeciwnika, dalej się nic nie odezwał, to co, młody, przepuszczamy od razu, nie? Nie będziemy hamować turnieju. Wow. A to Nevan se sparuje z Karadolfem. Okej. Tu mamy już dwa zero dla Adaxa. Nevan będzie grał z Busem, Gagarin z M S A, Pitrek z Karadolfem najprawdopodobniej. Obati na razie na tą chwilę zapowiada się, że z Adaxem. Ale się okaże. Spokojnie, spokojnie. Teraz to ty powinieneś grać Karadolf, jak oni skończą tu. Ale jak mówiliśmy, kiblujesz. Dobra. Czy to ostatnie będzie starcie? Ciekawy jestem. Młody, jak to będzie następny, jak Karadolfa puszczamy? Karadolf, nie masz zaproszenia od tego gościa, nie? Później jest Nevan versus, versus Bus. Bus, nie wiem, czy Bus jest, jest, jest na Twitchu? Okej. Nie widzę go. Chyba że ma coś zmienione. Dobra. Karadolf.
Mogli sobie zostawić chociaż dźwięk włączony, to bym przynajmniej dostał odpowiedź. Siema Dark, to jak ci się oglądniesz tą walkę, to napisz jaki wynik. No wiem, że Bus to brata Daxa. No. Czyżby? Uuu, to już Adax czuje się pewnie. <laughs> Karadolf, napisz, czy ten gościu cię dodał, bo jeżeli cię nie dodał, to od razu przechodzisz dalej. Nie będziemy czekać żadnych trzech minut, czterech. Następna walka będzie Nevan versus Bus. Nevan będziesz musiał chwilę poczekać, bo Bus musi się y, zalogować na konsoli, bo grają razem z Adaxem. Więc trzy. Nie dodam, no to młody wpisuj tam już walkowera i jedziemy dalej. I już niech. No i gratulacje.